Radni Pragi Południe jednogłośnie przyjęli stanowisko dotyczące przywrócenia przejścia naziemnego przy rondzie Waszyngtona. Przejście podziemne jest dużym utrudnieniem dla osób o ograniczonej mobilności czy rodziców z dziećmi w wózkach. Prace, nie ukrywajmy, będą kosztowne, bo wiążą się z przebudową całego ronda. O szczegółach zmian, które przed nami, Piotr Sawicki.
Dziś, żeby skorzystać z przystanku tramwajowego, trzeba przejść przez przejście podziemne, ale radni z Pragi Południe opowiedzieli się jednogłośnie za stanowiskiem, że w tym miejscu ma pojawić się przejście na stałe.
Bardzo się cieszę. Myślę, że to poprawi jakby nam wszystkim byt. Niejednokrotnie widzę, jak przecież kobiety tutaj z wózkami mają problem, starsze osoby.
Osoby niepełnosprawne chyba nie mają szans przedostać się na przystanek tramwajowy.
No wtedy dookoła tam są pasy.
A tutaj na ten przystanek jak przedostać?
Na ten przystanek. Tam są pasy i tam są pasy. A, na ten przystanek. Ma pan rację. Tak, nie pomyślałam o tym. To jest argument dla mnie.
O niepełnosprawnych pomyśleli radni i jednogłośnie poparli stworzenie nowej zebry, która zastąpi nieprzystosowane przejście pod ulicą.
Brakuje wind, brakuje pochylni i tych wind już nie da się do tego przejścia podziemnego dorobić, tak mówi ZDM.
Przy okazji imprez na Stadionie Narodowym brakujące przejście na przystanek się pojawia, jednak stworzenie stałego wymaga już poważnego projektu.
Czym innym jest wymalowanie przejścia na potrzebę meczu czy koncertu w tamtym miejscu, które i tak ma ograniczony ruch albo w ogóle jest zamknięte dla ruchu, a czym innym jest utworzenie stałego przejścia dla pieszych na jednym z największych skrzyżowań w Warszawie.
Teraz sprawą zajmie się Rada Miasta. Dopiero wtedy otwarta zostanie droga do stworzenia projektu, a potem przebudowy. Prascy radni chcieliby, żeby takie przejście powstało w ciągu 2 lat.
My jako dzielnica wysłaliśmy im sygnał do radnych miasta, że chcemy takiego przejścia. Też również radni miasta, zarówno naszego klubu, jak i koalicji też wyrażali pozytywne zainteresowanie, więc no muszą na to przeznaczyć pieniądze na najbliższych sesjach, żeby takie przejście powstało.
W tym tygodniu zaczęły się prace na Woronicza. W miejscu, gdzie doszło do tragicznego wypadku, w którym zginęły 2 osoby, instalowane są progi zwalniające. To rozwiązanie tymczasowe, bo jak zapowiedział prezydent Rafał Trzaskowski, docelowo miejsce to ma zostać przebudowane.
Będą rozwiązania najpierw tymczasowe, no a później to, co planowaliśmy od samego początku, czyli przebudowa tego miejsca.
Dokumentacja dotycząca docelowej przebudowy i instalacji sygnalizacji ma być gotowa we wrześniu, a prace związane z tymczasową poprawą bezpieczeństwa zakończą się w tym tygodniu.